Witamy Państwa bardzo serdecznie w rozmowie PułtuskNEWS. Dzisiaj wyjątkowy gość, ordynator oddziału ginekologiczno-położniczego Szpita- Powiatowego Szpitala Gajda-Med w Pułtusku, pan doktor Bartłomiej Kowalczyk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziś będziemy rozmawiać o naszym oddziale ginekologiczno-położniczym i na początek informacja, która jest na językach Polaków, jest także na językach Pułtuszczan. Co dalej z oddziałem ginekologiczno-położniczym? W internecie, także w telewizji słyszymy, że wszystkie oddziały, które mają mniej niż czterysta porodów rocznie, mogą zostać zamknięte, a w to miejsce porody mogą być przyjmowane w izbach przyjęć, położni-, w izbach położniczych, tak?
Położniczych.
Panie doktorze, jak to się odnosi do naszego tutaj oddziału?
Chciałbym przede wszystkim zauważyć, że zdecydowanie funkcjonowanie oddziału położniczego w szpitalu Gajda-Med w Pułtusku nie jest zagrożone, nie jest i nie było. Od lat ilość porodów, które udaje nam się osiągnąć, przekracza tą magiczną granicę czterystu. Jest to oczywiście arbitralnie ustalona granica, która wiąże się z opłacalnością funkcjonowania oddziału. Jeżeli oddział realizuje poniżej tej liczby świadczeń, dyrekcja musi dokładać do, do kosztów utrzymania oddziału, wobec czego funkcjonowanie takiej placówki jest nierentowne. Chciałbym zauważyć, że od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego z mapy Polski zniknęło około dwudziestu dziewięciu, tak się szacuje, od dwudziestu dziewięciu nawet do czterdziestu, niektórzy podają, bo mówimy też o czasowym zawieszeniu oddziałów położniczych w kraju, w tym cztery w województwie mazowieckim. Problem ten najbardziej dotyczy województw o niskim stopniu zurbanizowania i niskim stopniu zaludnienia, czyli mówimy tutaj o Podlasiu, Podkarpaciu, województwie świętokrzyskim. Natomiast no, nie ukrywajmy, że też kwestia ta dotyczy również Mazowsza. Natomiast na pewno w tej chwili funkcjonowanie naszego oddziału nie jest zagrożone, ponieważ cały czas przekraczamy tą magiczną granicę czterystu urodzeń.
W tym, w roku, który właśnie minął, w dwa tysiące dwudziestym piątym, mamy czterysta dziewięć porodów, tak?
Tak.
Panie, panie ordynatorze, z pana perspektywy, jakie są dzisiaj największe problemy, z czym państwo się zmagacie, jeśli chodzi o oddziały ginekologiczne? Czego brakuje?
Największym naszym problemem i wyzwaniem jest demografia, bo, bo to jest kwestia, na którą nie mamy wpływu, nie możemy, nie możemy zmienić demografii. Niewiele osób ma świadomość, że w latach osiemdziesiątych w Polsce rodziło się około siedemset pięćdziesiąt tysięcy dzieci. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku to było dwieście czterdzieści tysięcy urodzeń. W dwa tysiące dwudziestym piątym szacuje się, że około dwustu dwudziestu do dwustu dwudziestu pięciu, czyli spadek rok do roku to jest od pięciu do dziesięciu procent. Jeżeli taka tendencja utrzyma się, mamy jeden z najniższych przyrostów naturalnych w Polsce, Na, w Europie jesteśmy na trzecim miejscu od końca. Jeżeli taka tendencja utrzyma się, to już w dwa tysiące pięćdziesiątym roku populacja Polski zmniejszy się od czterech do czterech i pół miliona ludzi. Rocznie w Polsce sto pięćdziesiąt tysięcy osób więcej umiera niż się rodzi. Także problem jest naprawdę realny, namacalny. No i jako pierwsi my doświadczamy tego.
Panie doktorze, pan ma bogatą praktykę, również prowadzi pan, pan ciążę i rozmawia pan z, z pacjentkami. Jaki jest dzisiaj największy problem, jeżeli chodzi o kwestię niepłodności? Czytałem w internecie, że co czwarta para nawet zmaga się z niepłodnością. Na pewno tych problemów może nawet jest więcej niż jeden. Jak, jakie pan doktor dostrzega i czy może pan doktor dałby nam jakieś zalecenia, co, co robić, żeby, żeby z takimi, z takimi problemami się nie, nie zmagać, nie spotkać?
Przede wszystkim należy pamiętać o tym, że niepłodność jest chorobą, tak? Nie jest to y, sytuacja wyłącznie fizyczna, natomiast jest to definiowane przez Światową Organizację Zdrowia jako choroba, która dotyczy w krajach rozwiniętych od dziesięciu do piętnastu procent par. W Polsce mówi się, że nawet dwadzieścia procent par boryka się z niepłodnością. O niepłodności mówimy w sytuacji, kiedy po roku regularnego współżycia bez zabezpieczenia nie ma efektów, czyli nie ma, nie ma ciąży. Problem jest szeroki i, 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 i interpretacja i znalezienie przyczyn nie jest takie proste i wymaga to naprawdę szerokiego, takiego zaawansowanego podejścia do, do, do problemu, do zagadnienia. Zdecydowanie nie można problem bagatelizować. Trudno dzisiaj przejść obok sytuacji, kiedy para nie może, kiedy kobieta nie może zajść w ciążę po pięciu, dziesięciu, piętnastu latach, a takie sytuacje jeszcze jednak niestety zdarzają się. Tutaj istotne jest to, że potrzebna jest jak możliwie najwcześniejsza diagnostyka i odpowiednie postępowanie. W tej chwili w Polsce naprawdę bardzo prężnie działa finansowany odgórnie program zapłodnienia pozaustrojowego, zapewniający możliwość posiadania potomstwa nie tylko parom, które borykają się z zdefiniowaną niepłodnością, ale też osobom po chorobach onkologicznych. Koszt całkowity programu to jest około pięćset miliardów w ciągu czterech lat, także to są bardzo duże środki i to są środki przeznaczone tym osobom, które, które mają rzeczywiście tutaj bardzo, bardzo duży problem i nie mają możliwości, żeby w inny sposób niż poza wsparciem rządowym uzyskać ciążę. To jest program, którego zazdrości nam wiele krajów i, i, i miejmy nadzieję, że będzie funkcjonował jak najdłużej. Natomiast jeżeli chodzi o praktyczne kwestie, wydaje mi się, że najważniejszą sprawą jest wczesna diagnostyka i właściwe postępowanie. Postępowanie to jest nie tylko skierowanie do środków zajmujących się niepłodnością, ale też zmiana pewnych swoich nawyków. Zmiana, zmiana trybu życia, nawyków żywieniowych, walka z otyłością, unikanie używek. To są czynniki, które w istotny sposób wpływają na potencjał rozrodczy par.
Coraz więcej niepłodności dotyczy mężczyzn i tutaj jeżeli chodzi o procent, to odsetek panów mających problem z posiadaniem potomstwa rośnie lawinowo. Bardzo duży wpływ jest też infekcji wirusowych. Tutaj mówimy o infekcji COVID. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku notuje się nawet trzydziestoprocentowy wzrost niepłodności męskiej właśnie związany prawdopodobnie z infekcją wirusem.
Mhm. Panie doktorze, czy na to nie wpływa również przesunięcie się pewnego wieku chęci posiadania pierwszego dziecka?
Oczywiście granica, granica rozpoczęcia, granica zakładania rodziny przesunęła się, przesunęła się w górę. Rzadko w tej chwili obserwujemy osiemnasto-dwudziestoletnie pacjentki, które zgłaszają się w ciąży. Raczej, raczej częściej widzimy po raz pierwszy zgłaszające się pani z dodatnim wynikiem testu ciążowego w trzeciej, czwartej dekadzie życia. Natomiast potencjał rozrodczy, czyli możliwość posiadania potomstwa, z wiekiem zmniejsza się i dotyczy to nie tylko kobiet, ale również panów.
Czyli dzisiaj, żeby dać też jakąś radę naszym czytelnikom, internautom, którzy być może stara-, będą chcieli kiedyś mieć dziecko, pierwsza kwestia, już w młodym wieku rezygnować z używek, ograniczyć niezdrowe jedzenie, tak?
Zdecydowanie. Czyli aktywność fizyczna, ruch, e, ograniczenie, ograniczenie rzeczywiście spożycia węglowodanów, ograniczenie używek. Tutaj nie mówimy tylko o papierosach, nie mówimy tylko o alkoholu, ale też anaboliki. E, to są też suplementy diety, które bardzo niekorzystnie wpływają na błonek plemnikotwórczy. E, to są wszystkie, wszystkie w zasadzie w tej chwili dostępne, dostępne na rynku używki. Warto pamiętać o tym, że nabłonek plemnikotwórczy, czyli ten element, który wpływa bezpośrednio na produkcję plemników, jest bardzo wrażliwy na wszelkie substancje zewnętrzne, substancje chemiczne. Także tutaj jakiekolwiek działania z zewnątrz mogą nieść ze sobą trwałe, niekorzystne konsekwencje w przyszłości.
Czyli to nie jest tak, że teraz prowadzimy sobie jakiś tam taki hulaszczy tryb życia, imprezujemy różne używki i to, że potem mogą być tego konsekwencje w przyszłości. Warto dzisiaj już o tym pomyśleć, żeby ograniczyć.
Tak to wygląda.
Dobrze, panie doktorze, a jeśli chodzi o nasz tutaj oddział, jakie państwo podejmujecie działania, żeby przyciągnąć tutaj pary, które, które oczekują potomstwa? Wiemy, że nie tylko przecież z powiatu pułtuskiego, ale także z wielu powiatów ościennych przyjeżdżają do nas pary, które spodziewają się właśnie potomstwa.
Zdecydowanie tak, żeby zwiększyć liczbę urodzeń w pułtuskim szpitalu, jest w okolicy za mało pacjentek, które, które nam możliwość funkcjonowania oddziału będą w stanie zapewnić. Także musimy zachęcać tutaj do, do, do korzystania z naszych usług panie spoza, spoza powiatu pułtuskiego.
Przede wszystkim cieszę się, że problem, problem dostrzegła dyrekcja i w porę zareagowała na to. Pod koniec minionego roku byliśmy wymieniani przez ogólnopolskie media jako szpital szczycący się jednym z najwyższych odsetek znieczuleń zewnątrzoponowych do porodów drogami natury. Jest to niewątpliwie zasługa nie tylko naszego personelu, ale głównie, głównie anestezjologów współpracujących z nami, dzięki którym możemy realizować tego typu świadczenie. Zainwestowane były też duże siły i środki w minionym roku związane z remontem całego bloku porodowego i sal pacjentek, także z pewnością w tym momencie warunki, które, które stworzyliśmy, są zachęcające i są, są sprzyjające komfortowemu korzystaniu z usług szpitala.
No ja jako pacjent mogę powiedzieć też, że no wiadomo, że mamy znajomych z różnych, z różnych innych miast, to jak słyszę, w dużych miastach bardzo często w takich salach, w jakich dzisiaj nasze tutaj pacjentki leżą, jest dużo więcej pacjentek położonych, dużo więcej łóżek. Co więcej, też warto podkreślić, że jest taka możliwość sali, gdzie może też być mąż, co szczególnie jest pomocne w przypadku cesarskiego cięcia, gdzie jest ta pomoc gdzieś tam potrzebna. To tak mi to przychodzi do głowy, że, że, to, że to było coś takiego, co, co gdzieś, co może być coś takiego, co, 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 za, co zachęca. Czego można życzyć wobec tego panu ordynatorowi tej społeczności całej szpitala?
Przede wszystkim jak najwięcej zadowolonych pacjentek. Myślę, że to jest, to jest, to jest klucz do, do naszego dalszego rozwoju i osiągania sukcesów.
Wobec tego panu ordynatorowi życzę jak najwięcej zadowolonych pacjentek, a sobie i państwu życzę jak najwięcej porodów w Polsce, tak żeby nasza demografia poprawiła się i żebyśmy jako też na, naród byli, byli silni i żeby, żeby nas nie ubywało. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Również dziękuję.